Rozpocząłem program Gość Dnia Radia R S C. Dzisiaj będzie klasycznie, a to ze względu na moich szacownych gości Marcin Jackowski, Rafał Foks, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
S K C sto dwadzieścia sześć P N Klasyki P R L, stowarzyszenie, które od wielu już miesięcy działa na terenie Skierniewic, lat już nawet można powiedzieć, a dlaczego to o tym za moment będzie. Natomiast ja nawiążę do tego, co szóstego kwietnia ma wydarzyć się w Skierniewicach. E, Skąd w ogóle wasz udział się bierze, jeżeli chodzi o imprezę, którą organizuje Polsat, Fundacja Polsat? Dotarli do was, zadzwonili, napisali?
Ta, <clears throat> tak, Fundacja Polsat dotarła do nas przez Urząd Miasta i dostaliśmy zaproszenie, na, zaproszenie, żeby zrobić wystawę naszych klasycznych pojazdów na tym ich inwencie, które odbędzie się w miejscu pod Cekisem.
Mhm. Ile samochodów mniej więcej przyjedzie z tego, co, co mówicie, wiecie?
No, zakładamy około dwudziestu do trzydziestu pojazdów.
I tutaj tylko i wyłącznie członkowie waszego stowarzyszenia, sympatycy ze Skierniewic, czy też zapraszacie kogoś z zewnątrz?
Sympatycy ze Skierniewic, większość członków stowarzyszenia, chociaż dochodzą osoby zaprzyjaźnione.
Tutaj widziałem na waszym wydarzeniu, że jest pełna lista tych produktów, które będą zbierane, ale już wiem, że wy zaczęliście tę zbiórkę znacznie wcześniej.
Tak, zaczęliśmy zbiórkę już wcześniej. Punkt zbiórki to prowadzimy w strefie urody Magnolia i tam byśmy wszystkich prosili o dostarczenie tych wszystkich rzeczy, którzy chcą nam, nam Fundacji Polsat przekazać. A oczywiście nasz taki finał tej zbiórki będzie szóstego kwietnia.
Czyli z pustymi rękoma nie przyjedziecie pod Cekis.
Nie, w żadnym wypadku.
Dokładnie.
Jeżeli mówimy o tych rzeczach, które są zbierane, które do tej pory udało wam się już zgromadzić, co najczęściej jest?
W większości są to artykuły szkolno-biurowe.
Mhm.
Kredki, nożyczki, gumki do ścierania, ołówki, flamastry. Mamy też dużą paczkę rękawiczek nitrylowych, także no, takie najbardziej potrzebujące sprawy, które były na liście.
Dodam tylko, że tą listę cały czas można znaleźć właśnie na waszym fanpage'u na Facebooku. No i te środki trafią do specjalnego środka szkolno-wychowawczego.
Tak, dokładnie.
Tutaj oprócz was będziemy również mogli spotkać inną grupę zmotoryzowaną. Mam nadzieję, na miejscu, na myśli Niedzielne Wilki, również oni, z tego co wiem, będą uczestniczyć w tym spotkaniu.
Tak, wspieramy tą grupę, oni wspierają nas, także tutaj razem czynnie bierzemy udział w tym wydarzeniu.
A teraz przejdę do innego wydarzenia, które również będzie w kwietniu. Będzie to piknik, który organizujecie po raz drugi w innym niż dotychczas miejscu. Mam na myśli Sielską Stanicę Budy Grabskie.
Tak, dwudziestego ósmego kwietnia organizujemy inwent, który odbędzie się w Sielskiej Stanicy. To będzie troszeczkę inna forma tej naszej imprezy, nie rozpoczęcie, tylko będzie piknik z klasykami.
Mhm.
Więc wszystkich serdecznie zapraszamy tego dnia jak najbardziej.
No ale tutaj mówimy teraz o miejscu spoza Skierniewicami. Czy możemy się spodziewać, że na przykład klasyki na ulicach Skierniewic się pojawią tego dnia?
Tak, jest też taki plan, jesteśmy w trakcie realizacji tego. Będziemy organizowali paradę ulicami Skierniewic, gdzie będziemy startowali z Sielskiej Stanicy, ulicami Skierniewic i wracamy z powrotem na Sielską Stanicę i tam dalej będzie trwała nasza impreza.
Tutaj jeżeli mówimy o tym pikniku, który jeszcze w tamtym roku nazywał się rozpoczęciem sezonu, kogo się spodziewacie? Czy tylko te grupy zaprzyjaźnione, które zawsze przyjeżdżają, czyli na przykład Sochaczew, Rawa Mazowiecka?
To znaczy mamy to grono tych znajomych grup się z roku na rok powiększa, bo my też zwiększamy zasięg naszych wyjazdów, więc dochodzi grupa Legionowo, dochodzi grupa Skoła, dochodzą naprawdę takie dalsze miejscowości, gdzie naprawdę klienci z tamtych grup wybierają się do nas na, już zapowiedzieli zresztą obecność na naszym wydarzeniu. No i ta, ta, ta grupa z roku na rok się rozrasta.
Rafał, tutaj mówimy na temat miejsca, które w tamtym roku odkryliście po raz pierwszy, jeżeli chodzi o, no nazwijmy to, zakończenie sezonu. Pamiętam, że tutaj niektóre grupy, które przyjechały z południowo-wschodniej Polski, zabrały się również i za morsowanie w Rawce. Jaka jest informacja zwrotna wtedy po tym zakończeniu sezonu, jeżeli chodzi właśnie o Sielską Stanicę? Było na tyle dobrze, że wszyscy powiedzieli, róbcie tam?
To znaczy, <clears throat> można powiedzieć to dużymi uśmiechami na twarzy, że jak najbardziej miejsce Sielska Stanica trafiliśmy w samo sedno, jak nie, same sto pięćdziesiąt. Wszystkim ogólnie podobało się miejsce, tak jak wspomniałeś, było też morsowanie, tak przyjechała do nas ekipa Suwałk, która no, nie, nie umieszkała morsować w naszej rzece, Rawce.
Mhm.
Dlatego my między innymi też po raz kolejny wybraliśmy ten, to miejsce.
Ile się spodziewacie załóg? Czy to będą zapisy, czy też to będzie na zasadzie takiej, że kto przyjedzie, to przyjeżdża na Sielską i tam się rozstawia?
Wstęp jest wolny, więc yy, przymierzamy się do obsługi około dwustu pięćdziesięciu pojazdów, do tego może około trzystu samych samochodów, do tego jakieś grupy motocyklowe, na pewno motorowerowe, bo też takie są w Skierniewicach, więc zapraszamy wszystkich, którzy spełnią oczywiście wymogi regulaminowe.
Mhm. I to jest jedno, jednodniowa impreza.
Jednodniowa, praktycznie od samego rana do samego wieczora, kończywszy ogniskiem, z organizacją parady, będzie D K M S, będzie M K, Skierniewice, tutaj te fundacje i stowarzyszenia też nas wspierają na terenie Sielskiej Stanicy, organizując dodatkowe jakieś tam atrakcje dla, dla członków stowarzyszenia i uczestników wszystkich, którzy przybędą na Na zlot no, zapraszamy również tutaj miejscowych Skierniewiczan do odwiedzenia Sielskiej Stanicy. Będzie restauracja działać na, na bieżąco. Na zakończenie będzie, tak jak wspominałem, ognisko z kiełbaskami, więc no event tak naprawdę wypełniony od samego rana do samego wieczora.
A teraz przejdę, ponieważ mówimy tutaj o tym, że organizujecie różnego rodzaju imprezy dla osób z zewnątrz, natomiast na początku maja na razie w planach jest to, że organizujecie imprezy dla siebie. Chodzi mi o to, że wyruszacie przynajmniej raz w roku, jak powiedzieliście to przed naszą rozmową, żeby poznawać te miejsca, które z motoryzacją są w jakiś sposób z historią motoryzacji związane. No i tutaj macie pomysł na Oławę.
Tak, tak. <clears throat> czwartego, piątego maja e, jeden z naszych kolegów z stowarzyszenia wpadł na pomysł, e, żeby wybrać się do muzeum, do, do Oławy. Jest to Muzeum Motoryzacji. E, tak, wybieramy się po to, żeby trochę ponabijać kilometry też naszym e, pojazdom, a tym bardziej sprawdzić się przed e, kolejnym naszym eventem, o którym pewnie za chwilę wspomniemy.
Mhm.
E, więc tak, jak najbardziej i to już też tak sobie hmm, wymyśliliśmy, że to będzie taki coroczny, cykliczny pomysł zwiedzania jakiegoś muzeum na terenie Polski. Na razie, na terenie Polski.
No i teraz właśnie, jeżeli przechodzimy właśnie do nabijania <clears throat> kilometrów, do czego będziemy po prostu też namawiać naszych słuchaczy. Połowa czerwca, Półwysep Helski, trzecia edycja. Co prawda inne miejsce, ale już z tego co wiem, wasze zapisy pękają w szwach, jeżeli chodzi o chętnych, ponieważ akurat no, ta impreza idzie przodem, a wy dopiero za nią teraz. Mowa na temat właśnie tego spotkania klasyków na Helu.
Dokładnie tak. Miejsce inne, właściciele ci sami. No niestety zmiana miejsca jest podyktowana ilością uczestników.
Mhm.
Będzie to kemping Wydmy Helskie, niedaleko zresztą poprzedniej miejscowości, poprzedniego miejsca zlotu. Tak jak już wspomniałem, podyktowany jest z obsługą większą ilość, większej ilości zlotowiczów, ponieważ trzy tygodnie działa rejestracja, a już mamy prawie tyle samo zgłoszeń, co było w tamtym roku w czerwcu. Więc spodziewamy się około stu do stu dwudziestu rejestracji pojazdów. Na ten czas jesteśmy w stanie tyle obsłużyć razem z ośrodkiem na miejscu. No jeżeli ta wartość przekroczy, no to będziemy negocjować dodatkowe miejsca dla zlotowiczów. Będziemy się starać.
I kto się zgłasza? Ci, co już byli, czy ci, którzy usłyszeli o tym?
Tak, jest, jest grono takich osób i uczestników, czy tam grup, które już trzeci raz się wybierają, ale mamy też bardzo dużo nowych zgłoszeń i nawet bym powiedział takich grup, o których jeszcze nie słyszeliśmy.
Mhm.
No ta sytuacja zmienia się dynamicznie. W każdym, w każdej miejscowości, mniejszej bądź większej, powstają te grupy z klasykami, no i cały czas ta, ta rzesza tych ludzi się powiększa.
Czy możemy powiedzieć, jaki będzie akurat motyw przewodni tego spotkania?
Tak, tak. Motyw przewodni, mm, długo nad tym myśleliśmy ogólnie.
Długie dyskusje były na ten temat i padło na u cioci na imieninach.
Aha, czyli Aloha była w ubiegłym roku, tak. W tym roku będzie ciocia na imieninach, więc w tym momencie myślę, że będzie i biesiadnie, i co chyba najważniejsze, rodzinnie. W jakich dniach robicie ten, to spotkanie?
To będzie przedział trzynastego szesnastego czerwca.
Czy zamierzacie jeszcze wcześniej jechać robić jakąś wizję lokalną? Bo w styczniu nie pojechaliście, no bo była zmiana lokalizacji między innymi. Natomiast czy przed tym wybieracie się?
Będziemy się starać raz odwiedzić jeszcze Hel, żeby dograć dodatkowe szczegóły, no, rozplanować całą, cały obszar kempingu, jak to wszystko pogodzić, namioty razem z pokojami wszystkich uczestników, jak roz-, rozlokować. No, jest to dużo spraw takich organizacyjnych i chcielibyśmy tutaj, żeby te szczegóły były do, do czerwca już podomykane.
Ale myślę, że to też jest swoisty taki deal, jeżeli chodzi o właściciela kempingu, ponieważ akurat ci, którzy przyjeżdżają na wasz zlot, chyba często wracają już wtedy w sposób, no nazwijmy to kolokwialnie, prywatny, czyli nie jako zlotowicz, tylko po prostu pakują rodzinę czy ze znajomymi i już wiedzą, że jest fajna miejscówka w tym miejscu.
No mamy, mamy taki odzew z, od właścicieli kempingu, że po naszych zlotach bardzo dużo uczestników wraca prywatnie.
Mhm.
Prywatnymi autami, z rodzinami, z y, przyjaciółmi, więc no na pewno to jest dodatkowy zastrzyk dla nich organizacyjny.
Czyli jeszcze raz przypominam, szósty dzień kwietnia, klasyki ze Skierniewic będą razem z Fundacją Polsat zbierać środki na specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Skierniewicach. dwudziesty ósmy dzień kwietnia, piknik klasyków, Grabskie Sioło. Tutaj również zapraszamy bardzo serdecznie. Trzeci, czwarty, piąty dzień maja wybieracie się do Muzeum Klasykami do Oławy, a połowa czerwca to znowu trzeci już zlot klasyków na Helu u cioci na imieninach. Rafał Foks, Marcin Jackowski, S K C sto dwadzieścia sześć P, Klasyki P R L, Stowarzyszenie byli Państwo także moimi gośćmi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.